Cześć, witam Cię w środku tygodnia, jest e, środa, mamy wieczór i kolejny przegląd e, rynków na e, giełdzie CoinEx. Tak jak wspominałem wczoraj, dzisiaj troszeczkę inne podejście, nie przeglądam całej mojej listy rynków CoinEx do pary z U S D T z góry do dołu, ale sugeruję się tym, co podpowiada nam giełda. Troszeczkę inne podejście, troszeczkę inne spojrzenie. Czasami jest ono potrzebne, aby przestawić nasze myślenie, a też czasami inne sposoby odbierania danych też są, też są pomocne do, do naszej, do naszej percepcji, do naszego postrzegania rynku, jakim jest rynek kryptowalut. Dzisiaj sugeruję się Recommended Ranks. Na sam początek wezmę sobie, co by tu wziąć? Wezmę sobie Top Searches. Zobaczymy sobie tą, tą oto tutaj listę, to co właśnie sugeruje nam giełda na stronie pierwszej. Ja zrobię teraz pauzę, bardzo szybko przerzucę te wykresy na TradingView, abyśmy bardzo szybko mogli przemielić te wykresy i przeskoczyć do następnej listy. Dla osób, które oglądają mnie po raz pierwszy, jaki jest cel tych spotkań? Budujemy listę na giełdzie CoinEx. Ja wiem, że rynek jest słaby, wiem, że rynek jest bardzo wymagający, a my nie powinniśmy wymagać wiele od rynku, bo niestety, no niestety sytuacja jest jaka jest. Jeśli jesteś na giełdzie, wiesz bardzo dobrze, o czym mówię, ale przeglądanie, codzienne przeglądanie rynków kryptowalut buduje, buduje pewną narrację, zbierasz dane, być może dopiero zbierasz doświadczenie, co jest bardzo ważne i dlatego powinieneś być na tym rynku codziennie, mielić te wykresy, przeglądać je i zbierać informacje i dzięki tej wiedzy, gdy sytuacja, sytuacja się odmieni, ty będziesz miał pełen wachlarz, całą talię kart do, do zagrania i całą, całą talię kart do wykorzystania na giełdzie. Nie będziesz chodził z pustą głową, z tak zwaną pustą głową, nie będziesz grał na pierwszą świecę, ale będziesz miał już przygotowany pewien plan, ponieważ będziesz, będziesz wiedział, co działo się na giełdzie w poszczególnych momentach rynku, na przykład gdy Bitcoin spadał lub wszedł w bok lub do góry. Ok, czyli Top Searches, robię krótką pauzę i przechodzę na TradingView. Ok, jesteśmy gotowi. Ja już mam przygotowaną pierwszą listę i przelecimy przez te wykresy bardzo szybko. Jeśli nie zobaczymy czegoś interesującego od razu, taki wykres należy odłożyć na później lub całkowicie wymazać na obecną chwilę. Przeglądamy wykresy. Black Dragon. Mamy tutaj fajny skok popytu ze zwiększonym volume, ale wykres jest w konkretnym downtrendzie, także przechodzimy od razu dalej. Nic mnie tu nie interesuje. Melania, mieliśmy tutaj pewne wzrosty w tym tygodniu. Mała, bardzo mała kontynuacja i znowu słabość. Obserwowałem ten rynek, chciałem, chciałem tutaj szukać potencjalnego wejścia. jeden dolar Mm, Świeca w dół i potencjalne wsparcie. Zobaczymy. Em, Być może wykres, który warto by było śledzić, zobaczyć, czy to wsparcie rzeczywiście zostanie tutaj, e, potwierdzone, będzie odbicie i dalej będziemy mogli mm, śledzić e, potencjalną kontynuację ruchu w górę. Mam już tutaj mm, linię, którą sobie naniosę na wykres i będę czekał na przełamanie mm, tego poziomu oporu. Czyli będziemy mieli mm, takie, tak jakby podwójne potwierdzenie, e, czyli bardzo fajna sprawa. Odbicie od wsparcia i przełamanie spadkowego oporu. To będzie bardzo silny sygnał na potencjalne zajęcie pozycji tutaj w tym miejscu, gdzie mamy zbieżność, zbieżność tych dwóch linii, to będzie bardzo fajny punkt. E, Fajny wykres do obserwowania i ten wykres sobie dam na moją listę obserwowanych rynków. E, Przechodzimy e, dalej. X. Nic mnie tu nie interesuje. Bardzo standardowy układ świec, który widzimy na wielu wykresach. O wilku mowa. E, Maga Trump to samo, słabość i wykres hold. E, I tutaj e, mamy troszeczkę inną sytuację. Dobrze e, widzisz, że wykres wygląda zupełnie inaczej niż większość wykresów. Mamy tutaj skoki, skoki popytu i, i ruch w dół, który wygląda na pewną, na pewną reakumulację. Powtórka sytuacji, którą mieliśmy tutaj. Wykres, który na razie chciałbym obserwować, zobaczyć, jak będzie performował w przyszłości. Ciekawa sytuacja do obserwacji. No i przeskakujemy sobie na kolejną listę, moi drodzy. Myślę, że te spotkania mogą kiedyś przyjąć formę spotkań live, jakie, jakie lubię prowadzić, gdy oczywiście rynek będzie, gdy rynek będzie do tego odpowiedni. Na razie oczywiście patrzymy na wszystkie wykresy z mega dystansem. Jeśli jesteś nowy na rynku, absolutnie nie traduj, obserwuj, zbieraj informacje o to, o czym rozmawialiśmy. Może weźmiemy sobie teraz na tapetę Top Gainers i ja te wykresy już przerzucam na nasz Trading View. Ok, lista Top Gainers, moi drodzy, przeglądamy. Mamy tutaj pierwszy wykres K A S. Gdy widzę taki dip, to odechciewa mi się dalszej jakiejkolwiek analizy. I tu mamy bardzo ciekawy debiut A T. Myślę, że dobrze to czytam. Tak, tak, tak naprawdę, tak naprawdę nazwa jest nieważna, liczy się wykres, a tutaj mamy ciekawe skoki popytu i mamy, no, mamy, mamy ten popyt, który nam tutaj się pokazuje wraz ze spadkiem volume. Bardzo lubię taką kombinację, moi drodzy, to jest, to jest coś fajnego. Także tutaj definitywnie wykres ląduje na listę naszych obserwowanych rynków.
I do tego wykresu na pewno wrócę jutro, a być może jeszcze przed filmem wideo na grupie Facebook będzie jakiś update. Wykres jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. G S T. Sprawdźmy. <coughs> Dodaję go sobie na listę obserwowanych. Na razie tutaj nie stawiam żadnej, żadnej predykcji. Gdy widzę coś, co mnie naprawdę interesuje, wtedy dopiero otwieram usta. A tak to nie ma sensu po prostu, po prostu gadać, zabierać, zabierać sobie czasu na coś, co nas nie interesuje. Ford, też ciekawy wykres. T K P. O, zobaczcie, tu mamy fajną, bardzo fajną konfigurację świec. Mamy akumulację, która jest powiązana z klastrem zwiększonego volume w całej akumulacji. No i mamy przełamanie, moi drodzy. Mamy poziom, zobaczcie, i tutaj na ten poziom, na którym jest cena, to jest, to jest nasz, nasza cała akumulacja i poziom wsparcia, wsparcia, który został przebity silną świecą. Klasyczny układ, można by powiedzieć. Jeden z wykresów, które ja osobiście na pewno mam gdzieś, podobne takie wykresy na pewno mam w swoim, w swoim kursie. Jest to naprawdę bardzo klasyczny układ, który powinien zakończyć się, zakończyć się kontynuacją ruchu w górę. Mamy tutaj predykcję na wzrosty na tym wykresie T K P. Przepraszam Was, męczy mnie, męczy mnie choróbsko. Wiecie o tym, jeśli oglądaliście, oglądaliście poprzednie filmy. Downtrend, Ginan i Neon. Trochę poszarpany ten ruch tutaj na tym wykresie. I robimy kolejną pauzę. Wybieramy sobie kolejną, kolejną listę. Myślę, że ciekawe spotkanie, bo mamy kilka ciekawych wykresów, do których z chęcią wrócę jutro i o to właśnie w tym chodzi właśnie, żeby budować tą listę. Ja jeszcze wrócę, jeśli oglądasz po raz pierwszy, buduję listę. Na razie mam na niej jeden wykres. Z ubiegiem czasu chciałbym, aby ta lista pęczniała w bardzo fajne wykresy, które dały nam potwierdzenia i na tej liście będziemy pracować w niedalekiej przyszłości, gdy market nam się odwróci. I taki jest cel tych spotkań właśnie, aby przygotować sobie tą talię asów. Najlepiej jakby było ich pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwie sztuki, same asy w talii, plus jokery, jeszcze fajniejsze wykresy od tych asów. <laughs> O to nam wszystkim chyba w tym, w tym, w tym tradingu chodzi. Sprawdźmy sobie może jeszcze <coughs> jedną listę. Nie chciałbym, aby te spotkania były trzy długie. Zawsze zmierzam, zmierzam prosto do celu. Value Leaders.
Może idźmy w standard, zobaczmy, co powie nam market cap. Lista, lista naj, naj, najbardziej <laughs> dużych rynków pod kątem market cap. Jeśli tu zobaczymy coś ciekawego, to być może będzie to wskazówka, która będzie chorągiewką, na, chorągiewką, za którą pójdzie cały market. Robię pauzę, przenoszę listę, przenoszę listę na TradingView i widzimy się za sekundę. Ok, jesteśmy już gotowi, ale zanim przejdę do wykresów, bardzo szybko ogłoszenia parafialne. Przypominam, mam w tym miesiącu konkurs właśnie na Coinexie. Jeśli chcesz uczestniczyć, serdecznie Cię zapraszam. Załóż konto, zrób depozyt, mały obrót i możesz uczestniczyć w tej puli nagród, którą mam do rozdania. Dodatkowo mam jeszcze gadżety. Zapraszam Cię na grupę Facebook lub do kontaktu ze mną po więcej informacji. Warto korzystać, gdy pieniądze są za darmo. Także serdecznie zapraszam, jeśli jesteś chętny. Otwarte, otwarte Zapisy są, zapisy są otwarte, także zapraszam serdecznie. Wracamy bardzo szybko do wykresów i to już jest ostatnia lista na dziś. Lista Market Cap. Zobaczymy sobie Bitcoina. Tutaj jeśli śledzisz Bitcoina, to dobrze wiesz, że wykres wygląda tak samo jak kapitalizacja rynkowa, więc nie ma tutaj dla mnie na tą chwilę jeszcze nic ciekawego. Ethereum, bardzo podobny wykres do większości wykresów altcoinów na tą chwilę. Ripple, tu była bardzo fajna sytuacja, którą śledziliśmy sobie też na jednym z tych spotkań. Mieliśmy bardzo fajną predykcję właśnie na ten wzrost. No i wykres nie jest interesujący. B N B to samo, Doge to samo, A D A to samo. Zobaczcie, widzicie teraz, czego nie szukać, co nie jest interesujące, co przeskakujemy nie, i przeskakujemy w ogóle bez sekundy zastanowienia. Zobaczcie, mam jeszcze AVAX. No i zobaczcie, jak wygląda, wygląda nasz, nasz top naszych coinów. Wszystko wygląda bardzo podobnie, bardzo mizernie, bardzo źle. To biorąc pod uwagę, że ta lista była taka słabiutka, i zrobimy sobie jeszcze jedną, jeśli masz czas, zostań razem ze mną. I przechodzimy sobie, być może te nowe listingi będą ciekawe, zobaczymy. <coughs> Na pewno, na pewno będą to coiny do dalszego, późniejszego śledzenia, ale będziemy mieli już zbudowaną listę i przejrzenie tych coinów na następnym spotkaniu będzie już bardzo, bardzo łatwe do zrealizowania, więc <clears throat> nowe listingi zapraszam serdecznie za sekund trzy. No dobrze, ostatnia lista na dzień dzisiejszy. Jelly Jelly. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Nic ciekawego. Pasternak. Nic ciekawego.
E, Stupid W W W. O, i tutaj mamy coś, e, co mogłoby nas zainteresować. E, skok popytu, e, spłaszczenie e, ruchu w górę. No i zobaczymy, czy mm, po tym wypłaszczeniu tego ruchu, e, gdzie mamy zdecydowany ruch i mamy utratę tego popytu, co widać po tym, jak e, rusza się e, cena, nastąpi e, kontynuacja, bo jesteśmy na potencjalnym wsparciu tego wykresu i mamy tutaj, zobacz, taki kubek z uchem. Jeśli szukasz układów, to jest to kubek z uchem, e, a dla Ciebie powinien być to po prostu układ, w którym e, kupujący wchodzą z większą determinacją w market, ponieważ kupują po, em, po wyższej cenie. Fajna sytuacja z potencjalnym, z potencjalnym e, zacięciem do kontynuacji w górę, czyli do kolejnej tego typu, e, tego typu e, nogi, e, a nie takiej wypłaszczonej. E, Zobaczymy, co z tego nam się urodzi. E, Mamy też e, Soso, nic ciekawego. Tai, e, nic mnie tu nie interesuje. Anime, em, wykres, który dość słabo performował od samego początku, także tutaj na- ja na razie nic nie szukam, dopóki nie będzie jakiegoś e, większego e, przełamania. I Juli, e, co, to coś takiego od razu skłania nas do tego, aby po prostu zamknąć e, ten konkretny wykres. Tyle ode mnie na dziś. E, Jutro zapraszam Cię serdecznie na kolejny przegląd. Przejrzymy sobie wszystko, co mamy tutaj, zrobimy troszeczkę porządku i zobaczymy, e, zobaczymy, co ugryziemy e, jako następne. Tak jak mówiłem, jeśli nie chcesz, nie traduj. Rynek jest bardzo e, przekorny, e, więc nie musisz teraz tradować, ale zbieraj informacje i przygotuj się na kolejny zwrot akcji e, na rynku kryptowalut. E, Pozdrawiam Cię serdecznie. Jeśli moje analizy były dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę albo najlepiej napisz do mnie. Bardzo chętnie e, pogadam z Tobą na temat rynku kryptowalut. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć.